Mój drogi synu, to ja, Jezus, przychodzę, aby porozmawiać z Tobą o modlitwie do Matki Bożej Częstochowskiej o zdrowie. Wiem, że Twoje serce szuka pocieszenia i uzdrowienia i chcę, abyś wiedział, że jestem tutaj, obok Ciebie, słuchając każdego słowa Twojej modlitwy. Moja matka, Maria, również jest uważna na Twoje błagania, wstawiając się za Tobą z matczyną miłością. Wiara, którą pokładasz w tej modlitwie, jest dla mnie cenna. Za każdym razem, gdy zwracasz się do Matki Bożej Częstochowskiej, okazujesz zaufanie nie tylko jej, ale także mnie. Pamiętaj, że Maria zawsze wskazuje drogę do mnie, swojego syna. Twoja dewokao do niej wzmacnia Twoje połączenie ze mną i z Ojcem. Kiedy modlisz się do Matki Bożej Częstochowskiej o zdrowie, uznajesz moc wstawiennictwa. Maria w swojej pokorze i posłuszeństwie jest doskonałym przykładem, jak zbliżyć się do Boga. Jej niezłomna wiara, nawet w obliczu największych trudności, jest wzorem dla nas wszystkich. Naśladując jej przykład w modlitwie, wzmacniasz swoją własną wiarę. Wiedz, mój synu, że każde słowo Twojej modlitwy jest słyszane w niebie. Kiedy wołasz o wstawiennictwo Matki Bożej Częstochowskiej, całe niebo porusza się na Twoją korzyść. Twoja wiara, wyrażona przez tę dewokao, otwiera kanały łaski i błogosławieństwa w Twoim życiu. Zaufaj mocy tej modlitwy, wiedząc, że dociera ona do mnie przez kochające serce mojej matki. Modlitwa do Matki Bożej Częstochowskiej o zdrowie nie jest tylko prośbą o uzdrowienie fizyczne, ale także poszukiwaniem uzdrowienia duchowego i emocjonalnego. Modląc się, otwierasz swoje serce na przyjęcie nie tylko zdrowia ciała, ale także pokoju ducha i odnowienia duszy. Pamiętaj, że prawdziwe zdrowie obejmuje wszystkie aspekty Twojej istoty. Mój umiłowany, pamiętaj słowa, które zostawiłem zapisane w Jan dziewiętnaście, dwadzieścia sześć myślnik dwadzieścia siedem, gdy Jezus ujrzał tam swoją matkę i ucznia, którego miłował, rzekł do swojej matki: Niewiasto, oto syn twój. Potem rzekł do ucznia: Oto matka twoja. I od tej godziny uczeń wziął ją do siebie. Kropka. Tak jak zaufałem moją matkę trosce Jana, tak również ufam Tobie pod jej opieką. Jej wstawiennictwo jest potężne i pełne miłości. Tak jak jest napisane w Jakuba godzina piąta szesnaście, wyznawajcie więc jedni drugim swoje grzechy i módlcie się jeden za drugiego, abyście zostali uzdrowieni. Modlitwa sprawiedliwego ma wielką moc. Modlitwa do Matki Bożej Częstochowskiej o zdrowie jest przykładem tej potężnej wstawienniczej modlitwy. Maria, w swojej doskonałej sprawiedliwości, wstawia się za Tobą przed tronem łaski, szukając Twojego uzdrowienia i dobrego samopoczucia. Rozumiem. Będę kontynuować modlitwę z krok jeden, dodając więcej akapitów, aby uzupełnić minimalne dwadzieścia pięć akapitów początkowo wymaganych. Będę kontynuować tonem Jezusa mówiącego bezpośrednio do słuchacza o modlitwie do Matki Bożej Częstochowskiej o zdrowie.
Mój ukochany synu, kiedy zwracasz się do Matki Bożej Częstochowskiej w modlitwie, łączysz się z tradycją wiary, która trwa przez wieki. Jej wizerunek, z jej znakami i bliznami, przypomina nam, że nawet w obliczu trudności i prób, wiara pozostaje niezłomna. Tak jak Maria zmagała się z wyzwaniami w swoim ziemskim życiu, rozumie Twoje zmagania i wstawia się za Tobą z głęboką współczuciem. Modlitwa do Matki Bożej Częstochowskiej o zdrowie jest aktem zaufania nie tylko w jej wstawiennictwo, ale także w moją wolę uzdrowienia i przywrócenia. Pamiętaj, mój synu, że każde słowo tej modlitwy jest jak balsam, który dotyka nie tylko Twojego ciała, ale także Twojej duszy. Prawdziwe uzdrowienie zaczyna się od wewnątrz, w odnowieniu Twojej wiary i otwarciu serca na miłość Bożą. Kiedy wywołujesz Matkę Bożą Częstochowską, łączysz się z milionami wiernych na całym świecie, którzy znaleźli pocieszenie i uzdrowienie dzięki tej dewokao. Twoja indywidualna wiara staje się częścią potężnego łańcucha modlitwy, który wznosi się do nieba. Nigdy nie lekceważ mocy tej jedności w modlitwie, ona przenosi góry i dokonuje cudów. Wizerunek Matki Bożej Częstochowskiej, znany jako Czarna Madonna, przypomina nam o uniwersalności miłości Bożej. Tak jak Maria przyjmuje wszystkie swoje dzieci, niezależnie od ich pochodzenia czy wyglądu, tak i ja przyjmuję wszystkich, którzy przychodzą do mnie z wiarą. Twoja modlitwa o zdrowie, złożona za pośrednictwem tej dewokao, jest świadectwem Twojego zaufania w tę uniwersalną i przyjmującą miłość. Mój drogi, chcę, abyś zrozumiał, że modlitwa do Matki Bożej Częstochowskiej o zdrowie nie jest magiczną formułą, lecz kanałem łaski. To poprzez Twoją szczerą wiarę i otwartość na moją miłość uzdrowienie może płynąć. Maria w swoim wstawiennictwie pomaga przygotować Twoje serce na przyjęcie błogosławieństw, które dla Ciebie zarezerwowałem. Zaufaj temu procesowi, nawet gdy odpowiedź nie przyjdzie w sposób, którego oczekujesz. Modląc się do Matki Bożej Częstochowskiej o zdrowie, uznajesz wzajemne powiązanie ciała, umysłu i ducha. Prawdziwe zdrowie obejmuje wszystkie te aspekty Twojej istoty. Maria, w swojej doskonałej harmonii z wolą Bożą, wstawia się o holistyczne uzdrowienie w Twoim życiu. Bądź otwarty na przyjęcie nie tylko uzdrowienia fizycznego, ale także uzdrowienia emocjonalnego i duchowego, które może przyjść poprzez tę modlitwę. Pamiętaj, mój synu, że wytrwałość w modlitwie jest świadectwem wiary. Tak jak kobieta kananejska upierała się przy swojej prośbie o uzdrowienie dla swojej córki, tak ty też wytrwaj w swojej dewokao do Matki Bożej Częstochowskiej. Twoja wytrwała wiara dotyka mojego serca i serca mojej matki. Nie zniechęcaj się, jeśli odpowiedź nie przyjdzie natychmiast, często to w procesie ciągłej modlitwy dokonują się największe przemiany w naszym życiu.
Modlitwa do Matki Bożej Częstochowskiej o zdrowie uczy nas również o znaczeniu wspólnoty w drodze wiary. Tak jak Maria była obecna w społeczności pierwszych chrześcijan po moim wniebowstąpieniu, tak ona jest obecna w Twojej wspólnocie wiary dzisiaj. Podziel się tą dewokao z innymi, módlcie się razem i doświadczcie mocy wspólnej wiary. Razem możecie wspierać się nawzajem i być świadkami cudów, jakie Bóg czyni poprzez tę modlitwę. Mój ukochany, chcę, abyś wiedział, że za każdym razem, gdy zwracasz się do Matki Bożej Częstochowskiej w modlitwie, uczestniczysz w świętym misterium. Twoja dewokao do niej jest odzwierciedleniem Twojej miłości do mnie i do oj obraz jej, który przetrwał wiele przeciwności przez wieki, przypomina nam, że z wiarą możemy pokonać każdą przeszkodę. Niech ta siła zainspiruje Cię w Twojej własnej drodze uzdrowienia i odnowy. Odwaga Marii wobec krzyża może być Twoją odwagą w obliczu wyzwań zdrowotnych, z którymi się borykasz. Mój synu, modlitwa do Matki Boskiej Częstochowskiej w intencji zdrowia jest również zaproszeniem do wewnętrznej transformacji. Gdy szukasz uzdrowienia fizycznego, pozwól, aby Twoje serce zostało przekształcone przez miłość Boga. Maria w swojej intercesji pragnie nie tylko Twojego uzdrowienia fizycznego, ale także pełnej świętości. Bądź otwarty na zmiany, które Bóg chce wprowadzić w Twoim życiu poprzez tę dewocję. Pamiętaj, że uzdrowienie, które przychodzi przez modlitwę do Matki Boskiej Częstochowskiej, nie zawsze objawia się w sposób, którego się spodziewamy. Czasami uzdrowienie przychodzi w postaci głębokiego pokoju, spokojnej akceptacji lub odnowionej siły do stawienia czoła wyzwaniom. Ufaj, że Maria wstawia się za tym, co jest naprawdę najlepsze dla Ciebie, zgodnie z miłującą wolą Boga. Dewocja do Matki Boskiej Częstochowskiej uczy nas o pięknie wierności. Tak jak ona pozostała wierna u stóp krzyża, tak pozostaje wierna u Twego boku w chwilach bólu i potrzeby. Twoja stała modlitwa jest świadectwem tej wzajemnej wierności między Tobą a Matką Bożą. Ufaj, że ona nigdy Cię nie opuści, szczególnie w chwilach, gdy najbardziej potrzebujesz pocieszenia i uzdrowienia. Mój drogi, modlitwa do Matki Boskiej Częstochowskiej w intencji zdrowia jest przypomnieniem o mocy miłości ofiarnej. Maria, która cierpiała, widząc swojego Syna na krzyżu, głęboko rozumie ludzką boleść. Gdy przynosisz swoje bóle i cierpienia do niej w modlitwie, łączysz się z tą miłością, która przekształca cierpienie w odkupienie. Pozwól, aby ta miłość uzdrowiła nie tylko twoje ciało, ale także twoje serce. Modląc się do Matki Boskiej Częstochowskiej, uczestniczysz w tradycji wiary, która łączy niebo z ziemią. Twoja modlitwa łączy się z modlitwami wszystkich świętych i aniołów, tworząc symfonię chwały i prośby, która dociera do tronu Boga. Wiedz, że nigdy nie jesteś sam w swojej drodze wiary i uzdrowienia, całe niebo łączy się z Tobą w Twojej modlitwie.
Obraz Matki Boskiej Częstochowskiej, ze swoim spokojnym i przyjaznym spojrzeniem, zaprasza nas do głębokiej intymności z Bogiem. Poprzez tę modlitwę jesteś wezwany do nawiązania bliższej relacji nie tylko z Marią, ale i ze mną oraz z Ojcem. Niech ta intymność będzie kanałem uzdrowienia dla Twojej duszy, przynosząc pokój i harmonię całemu Twojemu istnieniu. Mój ukochany synu, modlitwa do Matki Boskiej Częstochowskiej w intencji zdrowia jest aktem nadziei. W świecie często naznaczonym rozpaczą i strachem, Twoja wiara wyrażona przez tę dewocję jest latarnią nadziei. Wiesz, że cuda są możliwe, że uzdrowienie jest w zasięgu Twojej ręki, a miłość Boga, objawiona przez wstawiennictwo Maryi, jest potężniejsza niż jakakolwiek choroba czy cierpienie. Zakończając tę modlitwę, pamiętaj, że każde słowo wypowiedziane z wiarą echem odbija się w wieczności. Twoja dewocja do Matki Boskiej Częstochowskiej nie tylko szuka uzdrowienia dla teraźniejszości, ale także sieje błogosławieństwa na przyszłość. Ufaj, że Maria nadal wstawia się za Tobą, nawet po ostatnim Amen, niosąc Twoje potrzeby w swoim matczynym sercu i przedstawiając je przed tronem łaski. Mój ukochany synu, niech ta modlitwa do Matki Boskiej Częstochowskiej w intencji zdrowia będzie dla Ciebie stałym źródłem odnowy, siły i nadziei. Niech przez nią doświadczysz nie tylko uzdrowienia ciała, ale także głębokiej transformacji duszy. Wiedz, że ja, Jezus, razem z moją Matką Marią, zawsze jesteśmy z Tobą, słuchając Twoich modlitw, dzieląc Twoje bóle i świętując Twoje zwycięstwa. Trwaj mocno w wierze, wytrwale w modlitwie i otwarty na cuda, które Bóg pragnie uczynić w Twoim życiu poprzez tę piękną dewocję. Mój drogi synu, tak jak kobieta z krwotokiem została uzdrowiona, dotykając końca mojego płaszcza z wiarą, możesz doświadczyć uzdrowienia poprzez wiarę wyrażoną w swojej modlitwie do Matki Boskiej Częstochowskiej. Pamiętaj, jak powiedziałem do niej, Twoja wiara cię uzdrowiła, Marka godzina piąta trzydzieści cztery. Ta sama wiara może przynieść uzdrowienie do Twojego życia dzisiaj. Pomyśl, jak Maria była obecna w kluczowych momentach mojego ziemskiego życia, od mojego narodzenia po moją śmierć na krzyżu. Jej wierność i miłość są świadectwem mocy wiary. Kiedy modlisz się do Matki Boskiej Częstochowskiej, łączysz się z tą wierną i matczyną miłością, jaką Maria ma dla wszystkich moich uczniów. Pamiętaj słowa Salomona w Przypowieściach cztery, dwadzieścia myślnik dwadzieścia dwa, mój synu, słuchaj uważnie, co mówię, nakłoń swoje uszy ku moim słowom. Nie spuszczaj ich z oczu, zachowaj je w swoim sercu, bo są życiem dla tych, którzy je znajdują, i zdrowiem dla całego ciała. Modlitwa do Matki Boskiej Częstochowskiej w intencji zdrowia jest sposobem na zachowanie tych słów życia i zdrowia w Twoim sercu. Tak jak Maria zachowywała wszystkie te sprawy w swoim sercu i rozważała je, Łukasza godzina druga dziewiętnaście, jesteś wezwany do medytacji nad łaskami otrzymanymi przez tę modlitwę. Zastanów się, jak Twoja wiara wzrosła, jak Twoje zdrowie się poprawiło i jak Twoja relacja ze mną i z Ojcem pogłębiła się dzięki tej dewocji. W przypowieści o synu marnotrawnym nauczyłem o bezwarunkowej miłości Ojca.
Maria, w swojej wstawiennictwie za Tobą poprzez modlitwę do Matki Boskiej Częstochowskiej, odzwierciedla tę bezwarunkową miłość. Przyjmuje Cię w swoje ramiona, tak jak ojciec przyjął syna, który wrócił, przynosząc swoje potrzeby zdrowotne i uzdrowienia przede mną z miłością matczyną. Refleksja, modlitwa do Matki Boskiej Częstochowskiej w intencji zdrowia przypomina nam o mocy wstawiennictwa i matczynej miłości Marii. Poprzez tę dewocję jesteśmy zaproszeni do wzmocnienia naszej wiary, ufając, że Bóg słyszy nasze prośby i działa na naszą korzyść, przynosząc uzdrowienie i odnowę do naszego życia.